Cześć, Paweł, Centrum Fizjoterapeuty. Obecnie na stole mamy dość sporych rozmiarów trójboistę siłowego. Tematem naszego spotkania jest uwolnienie zrostów pomiędzy takimi grupami mięśniowymi jak czworogłowy, mięśnie przywodzące staw biodrowy oraz grupa mięśni przywodzicieli. Dlaczego uwalniamy te zrosty? Ponieważ powstanie zrostów może owocować ograniczeniem ruchu w stawie, co może spowodować nieprawidłowe wykonanie techniki, niedokończenie tak zwanego boju w tej dyscyplinie oraz zrost może powodować dystrybucję napięcia mięśniowego poza obrzeża mięśnia. Aby łatwiej zlokalizować przegrody międzymięśniowe, na przykład pomiędzy głową przyśrodkową czworogłowego a mięśniem krawieckim, prosimy pacjenta, aby napiął mięsień czworogłowy. Mamy tutaj ładnie wyeksponowaną głowę przyśrodkową czworogłowego. Przechodząc przyśrodkowo, znajdujemy przegrodę pomiędzy głową przyśrodkową a mięśniem krawieckim. Prosimy o rozluźnienie mięśnia i palpujemy bolesne miejsca w tej przegrodzie. Ok, powiedz mi, czy tutaj coś boli? Wyżej. Ok, gdy znaleźliśmy bolesny punkt, używamy specjalnego narzędzia do terapii manualnej tkanek miękkich i głęboko rozcieramy aż do ustąpienia bólu. Dodatkowo możemy pomóc sobie zmianą kąta w stawie kolanowym, aby jeszcze lepiej wyeksponować bolące miejsce. Jeśli chcą Państwo wspomóc swój trening i regenerację, zapraszamy do Centrum Fizjoterapeuty.